Zastanawialiście się kiedyś, co czyni festiwale muzyczne tak wyjątkowymi? W Polsce te wydarzenia osiągnęły niespotykany dotąd poziom, zyskując uznanie nie tylko w kraju, ale również na arenie międzynarodowej. Festiwale te przestały być tylko eksperymentem czy lokalną ciekawostką, stały się pełnoprawnymi wydarzeniami, które rywalizują z europejską czołówką. Choć tradycja organizacji dużych imprez plenerowych w naszym kraju nie sięga jeszcze dziesięciu lat, to w ostatnich latach krajowe festiwale muzyczne zdobyły prestiż, który pozwala im konkurować z wydarzeniami od lat funkcjonującymi na światowej scenie. Z miesiąca na miesiąc pojawia się coraz więcej inicjatyw, od ogromnych festiwali z wielotysięczną publicznością po kameralne imprezy, które przyciągają rzesze miłośników muzyki. Tak dynamiczny rozwój polskiej sceny festiwalowej sprawia, że stajemy się jednym z najciekawszych kierunków na europejskiej mapie wydarzeń kulturalnych. Warto również zwrócić uwagę, że polskie festiwale zyskują coraz większe uznanie w międzynarodowych rankingach. Na przykład w ramach piętnastej edycji European Festival Awards, nagradzających najciekawsze wydarzenia muzyczne w Europie, polskie festiwale znalazły się w gronie nominowanych w wielu kategoriach. Festiwal Pol'and'Rock wyróżnia się w kategorii Najlepszy duży festiwal, co oznacza, że przyciąga minimum czterdzieści tysięcy uczestników w ciągu jednego dnia. Wyróżnienia w kategorii Najlepszy średni festiwal zdobyły eventy takie jak Clout Festival, Mystic Festival oraz Orange Warsaw Festival, które udowadniają, że scena festiwalowa w Polsce jest różnorodna i dynamiczna. Również kameralne wydarzenia, jak Inside Seaside czy Cavatina Guitar Festival, wskazują na zainteresowanie zarówno dużych festiwali, jak i tych o mniejszej skali, ale wymagających od uczestników zaangażowania i pasji. Nominacje do European Festival Awards to nie tylko prestiżowe wyróżnienie, ale także potwierdzenie, że polska scena festiwalowa zaczyna liczyć się w Europie. Daje to szansę na zdobycie nowych sponsorów i partnerów medialnych, co jest niezmiernie ważne dla rozwoju festiwali. Zróżnicowanie nominowanych wydarzeń od masowych po niszowe świadczy o tym, że sukces nie jest zarezerwowany tylko dla największych imprez. Dzięki temu rynek festiwalowy w naszym kraju może rozwijać się zarówno pod względem ilości, jak i jakości, wzbogacając kulturę oraz podnosząc poziom organizacji tych wydarzeń. Jednak dla polskich organizatorów to tylko połowa drogi. Wyzwaniem pozostaje nie tylko pozostanie w gronie nominowanych, ale również zdobycie cennych nagród, utrzymanie wysokiego standardu organizacji. Historia dowodzi, że polskie festiwale sukcesy osiągały już na europejskiej scenie. Przykładem jest Open Air Festival, który triumfował w kategorii Najlepszy Duży Festiwal. Taki sukces to swoiste wejście do Ligi Mistrzów w branży eventowej i moment, w którym ich wieloletnia praca zostaje doceniona nie tylko na krajowym podwórku, ale i poza jego granicami. Polacy rzeczywiście mają szansę na zapisanie kolejnego sukcesu w historii europejskich festiwali, co pokazuje, że nasza scena muzyczna jest nie tylko dynamiczna, ale także konkurencyjna w skali międzynarodowej. Dzięki temu festiwale w Polsce stają się znane i cenione, a ich rozwój przynosi korzyści zarówno organizatorom, jak i samym uczestnikom. Jeśli macie swoje ulubione festiwale i chcielibyście, aby ich renoma rosła, nie zapomnijcie oddać głosu za ich pomocą na platformach, które pozwalają na wyrażenie swojego zdania. To wy jesteście siłą napędową dla wydarzeń, które chcecie widzieć i promować.